arhn dot E U.
Cześć, ja nazywam się Dark Archon, a przed nami rozpakowanie edycji kolekcjonerskiej gry Watch Dogs wydania DedSec Edition, dostępnego na P C, konsole starej generacji oraz konsole nowej generacji. Cena tej edycji kolekcjonerskiej, sprawdzałem ją dzisiaj, wynosi trzysta dziewiętnaście złotych na Ultimie dla wersji P C-towej i czterysta dziewiętnaście dla wersji konsolowych. Zanim zaczniemy rozpakowanie tej nowej gry Ubisoftu, chciałbym, e, pomarudzić wam trochę, bo Amazon wpadł na genialny pomysł, żeby zacząć wysyłać paczki bez pudełek, naklejając etykiety bezpośrednio na opakowanie, co automatycznie oznacza, że gra na samym starcie jest już zniszczona, uszkodzona, ponadrywana. Na szczęście, mam nadzieję, tylko zewnętrznie i wnętrzu opakowania się nie oberwało. Durny pomysł, nie cierpię, y, czegoś takiego. Kolekcjonerski przedmiot wysyłany jak najtańsze badziewie. Kupę kasy człowiek za takie rzeczy płaci, a dostaje potem po tyłku. Na pewno będę w tej sprawie do Amazona pisał. Mam nadzieję, że będzie to też przestrogą dla was. Ale tak się prezentuje pudełko. Jest całkiem duże, całkiem ładne, pomijając fakt, że moje jest kompletnie zdezelowane od zewnątrz. Z przodu składa się z dwóch segmentów. Mamy tutaj, e, mm, nadruk PEGI na osobnym kartoniku. Dość interesująco to wygląda, bardzo fajnie zaprojektowane. Z boku mamy pustkę, z drugiego boku mamy pustkę, od spodu również, za to z tyłu mamy ściągawkę z zawartości tego, co znajduje się w środku. Gra ma rating PEGI osiemnaście, więc na pewno nie będzie przeznaczona dla najmłodszych graczy. Teraz spróbujemy dostać się do środka. Już na starcie powiem wam, że jak na edycję kolekcjonerską nie podoba mi się to, że mamy tutaj zdejmowany karton. Nie lubię takiego roz-, takich rozwiązań. Coś takiego było też w kolekcjonerkach Blizzarda, przyklejone jednorazowo. To znaczy, że potem nie możemy tego założyć z powrotem. Więc kolekcjonerka trochę na tym traci. Ech. Dobra, udało mi się tego pozbyć. Cały karton odchodzi do lamusa. Z tyłu pudełka tutaj pod naklejką mamy napis Hacked. A tu otwiera się, fajnie, otwiera się nasze kolekcjonerskie pudło z edycji DedSec. Nie jest to jedyna edycja kolekcjonerska Watch Dogsów. Watch Dogs kolekcjonerek ma chyba z tryliard, zarówno cyfrowych, jak i fizycznych. To jest ta najbardziej wypasiona. Na samym wierzchu widzę niezabezpieczony niczym. To jest duży minus, powinien być chociaż w folii. E, Steelbook Watch Dogs. Całkiem ładny, stylowy. W środku miejsce na trzy płyty.
Czarny. Ładny design, podoba mi się. Pod spodem pecetowa wersja gry. Wybrałem wersję pecetową, teraz troszeczkę żałuję, ale udało mi się ją zgarnąć w bardzo przystępnej cenie, więc nie chciałem potem zmieniać na edycje konsolowe, a szkoda, bo next genom potrzebne są fajne gry do grania. Hacking is our weapon. Mam nadzieję. Zobaczymy, jak cię ogram. Pod spodem mapa Chicago. Watch Dogs. Szybko ją otworzę, żeby nie było za dużo spoilerów, ale na szybko zerkniemy. Całkiem spora mapa. Interesująco to wygląda. Zbyt dużo widzę, nie widzicie. Wszystko jest bardzo ciemne. Więc jak będziecie chcieli sobie obejrzeć ją dokładniej, niestety będziecie musieli kupić edycję kolekcjonerską gry sami. Pod spodem ścieżka dźwiękowa na płycie, miły plus. Szkoda, że nie w plastikowym pudełku, ale nie będę narzekał. E, płytowe ścieżki dźwiękowe są coraz rzadsze w dzisiejszych czasach, więc fajnie, że nie jako kod do pobrania, a faktyczna płytka, bardzo na plus. Co to? Watch Dogs. Mała kopertka, raczej kartonowe pudełeczko jak na karty do gry. Hacking is our weapon. Download the app. To jest jakaś apka, to są jakieś karty do apki. Aha, to są karty Q R z kodami do jakiejś apki. Bladego pojęcia nie mam, co to za apka. Na App Store Android Market use the collector function, aim at each card and dis- discover each character. Jest jakiś dodatek mobilny do Watch Dogsów? E, no nie dziwię się, bo gra jest bardzo e, skupiona na hakowaniu mobilnym. Jeżeli ktoś się interesował tymi wszystkimi mobilnymi bajerami, które ja zawsze ignoruję, to na pewno będzie zainteresowany. Trzy bardzo fajne przypinki, to mi się podoba. Szczególnie ta po środku, bo nie jest okrągła. Więc ktoś faktycznie zadał sobie trud, żeby przygotować specjalną przypinkę. Bardzo fajne. I tyle pierdółek. Myślę, że większość z Was ogląda to rozpakowanie, żeby zobaczyć, co jest w tym pudełku, ale to za minutkę, bo pod spodem mamy jeszcze bardzo ładny artbook. Fajny, w twardej oprawie, w bardzo interesującym kwadratowym formacie. Nie jest to żaden standardowy format zeszytowy. Nie chcę tu jak zwykle spoilerować, ale grafiki prezentują się przednio, są na całą, wydrukowane na całą stronę, a nie jak to często bywa w formie, w formie mniejszych grafik, co na pewno ucieszy fanów oglądania i podziwiania grafik. Nie będę wam zdradzał zawartości, powiem wam tylko, że strony są niepodpisane, więc nie wiem, ile stronic liczy ten artbook. Jak się dowiem, to dodam adnotację.
Pozostał nam element ostatni, więc zrobię tu troszeczkę miejsca. Odłożę to na bok i zajmiemy się tym. Watch Dogs. W środku znajduje się figurka głównego bohatera Aidena. Modlę się, żeby nie była paskudna, bo jest dość lekka. I nie jest dość paskudna, jest całkiem przyjemna, szczerze powiedziawszy. Zaskakująco. Zrobiono ją w stylu takim troszeczkę e, komiksowym, ale materiał jest bardzo fajny. Przypomina mi troszkę figurkę Batmana z kolekcjonerki Injustice, dlatego go zaraz wezmę, postawię go tutaj obok, żebyście mogli je sobie porównać. Faktycznie jakością wykonania są bardzo podobne. Dużo detali na Aidenie, ten jego skórzany, skórzany płaszcz, dużo szczegółów, bardzo ładny, super figurka, bardzo mi się podoba. Zdecydowanie e, warta ceny, chociaż jest zaskakująco lekka, dziwi mnie to bardzo. Te figurki zazwyczaj ważą więcej, ale ta nie potrzebuje dużo balansu. Mam bardzo fajną podstawkę. I to w zasadzie tyle informacji na temat patch psów od Ubisoftu. Tak prezentuje się kolekcjonerka DedSec Edition. Mam nadzieję, że zawartość przypadła wam do gustu. Jeżeli tak, zastanówcie się nad zakupem tego produktu. Jeżeli nie, to i tak go nie kupicie, więc nie mam wam tutaj w tej sytuacji czego doradzać. Dziękuję za oglądanie. Recenzja Watch Dogsów pojawi się na kanale arhn kropka e u już bardzo niedługo. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że wkrótce zobaczymy się ponownie przy rozpakowaniu kolejnej edycji kolekcjonerskiej, a na razie żegnam się z wami i życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia!